Śmierć jest wspaniałym nauczycielem, niestety zbyt surowym. Kiedy nagle znika ktoś bliski, nawet ludzie bez wyobraźni są w stanie wymyślić 1000 straszliwych scenariuszy, albo, co jest jeszcze gorszą torturą, 1000 powodów do nadziei. Zawsze mamy 18 lat i czekamy, aż zacznie się życie. Może właśnie na tym polega odwaga, kiedy człowiek już o nic nie dba. Zwycięzca nigdy się nie poddaje. Poddający się nigdy nie zwycięża. Dzieci to błogosławieństwo, jednak potrafią złamać serce w sposób, jakiego nie można sobie wyobrazić. Nie odkładaj na jutro tego, co trzeba zniszczyć dzisiaj. Seks jest dla wszystkich, ale wzajemna miłość po nim tylko dla zakochanych. Nie trzeba skakać do piekła, żeby wiedzieć, że jest tam gorąco. Życie składa się z małych tajemnic. Czasem najgłośniejsze wołanie o pomoc jest nieme. Szczęście jest tak delikatne, tak nietrwałe, że może je zniszczyć byle podmuch. Najgorsza prawda i tak jest lepsza od najlepszego kłamstwa. Możesz ufać naturze, ale nie człowiekowi.
Wspomnienia wywołują ból, najdotkliwszy zaś sprawiają najlepsze z nich.